2 lata chaosu to jest trafne określenie, podsumowanie tych 2 lat, które ostatnio się wydarzyły?
Tak, tak, dlatego że musicie Państwo wiedzieć o jednej rzeczy, że poza tym, co jest jakby odczuwalne dla całego społeczeństwa, to my to odczuwamy na co dzień w Sejmie. To znaczy Sejm od 2 lat jest miejscem, w którym po pierwsze głównie wysłuchuje się informacji i ewentualnie pisze się jakieś rezolucje czy tego typu. Tam ustaw jest naprawdę niewiele. Jeżeli one się pojawiają, no to pojawia się od razu problem, ponieważ nie ma zgody pomiędzy dzisiejszymi koalicjantami. W związku z powyższym większość komisji jest po prostu tragifarsą, dlatego że oni się między sobą kłócą i spierają. Wychodzimy prawie z niczym. Proszę zwrócić uwagę, nie zrobili niczego, co wymaga wysiłku finansowego, bo to przekracza ich możliwości. Bo to trzeba mieć ogromne umiejętności, takie jak miał rząd Mateusza Morawieckiego, żeby jednak takich rzeczy dokonywać. No więc próbowali wprowadzić rzeczy ideologiczne, no bo dadzą, nie ma chleba, będą igrzyska. Ale tutaj też jest problem, bo tutaj też nie potrafią się zgodzić co do niczego.
No ale PSL z Lewicą podobno się dogadały w sprawie związków partnerskich.
No tak, tylko że przypominam, że obiecywali im to w pierwszych 100 dniach. Dzięki Bogu się nie dogadali. Myślę, że się długo nie dogadają, bo z tego co wiem, to Lewica wycofuje swój projekt. Aktualnie ma być jeden rządowy. Liczą, że się może być może kiedyś dogadają.
No tego projektu to my na pewno nie będziemy promowali i nie będziemy pospieszać ich w tym temacie, prawda?
Nie będziemy ich pospieszać, bo to jest jeden wielki bubel. Ja tylko mówię o tym, że próbowali jakby, że tak powiem, no, społeczeństwo zadowolić tą część, która tego oczekiwała w taki sposób i też nie są w stanie. Jest mnóstwo branż, które są na granicy upadku. Proszę sobie wyobrazić, że po raz kolejny na Komisji Gospodarki mamy branżę hutniczą, która mówi o swoich problemach, ale takich potężnych. To znaczy oni są na granicy absolutnie i mówią, jakie jest remedium na to. I za każdym razem od wielu miesięcy jest no tak, no tak, no trzeba coś zrobić, ale kiedy państwo coś zrobicie? No będziemy pracować. I tak wygląda każda komisja dzisiaj, proszę państwa. Więc nazywanie tego chaosem jest absolutnie poprawne.
A